Hej, hej, z tej strony ja, Gustlik, dzisiaj ze mną jest... Yy,
Ja.
ja. Yy, zagramy dzisiaj dwie bitwy losowe czołgiem Obiekt sto czterdzieści. Yy, zapraszam do oglądania, widzimy się w bitwie.
Chyba tego nie nagrywasz.
Nagrywam to cięcie, debilu.
I widzimy się w pierwszej bitwie.
Oj, losowanie. Ciekawe. Dwie arty na Overlordzie i to takie dwie, dwa, dwa konki G C. Mausik. Dwie beczki w Plutonie.
Co tym ludziom stało się z głową?
Jedna zielona.
Dlaczego oni nam to robią? Dlaczego oni grają kuna artami? Wytyfy.
Nie wiem, bundle art. Yy... Czekaj, bo...
Głupia arcia.
Yy, dobra. Ja mam ciekawą propozycję dla was, widzowie. Yy, i w komentarzach o tym napiszcie. Co myślicie o tym, aby nagrać serię z Battlefronta, z przechodzenia kampanii?
Ze mną rzecz jasna.
Nie no, kampania jest jednoosobowa, no to muszę to nagrać sam, przyjacielu.
No, ale misję można przychodzić.
A potem można misję nagrać faktycznie. To bym tak nagrał sobie tą kampanię gdzieś w międzyczasie, jakby dwie serie, jedną tam, nie wiem, kampania, a drugą z odcinki. O, odcinki.
Za zero, pozdrawiam. A kołowce wróciły do żywych.
Odcinki z tobą. A właśnie, bym sobie strzelił w tego kołowca, jak będzie tak jeszcze raz.
Kogo zasadzi artyleria?
O, T V P. Ginę. Ej, nie ginę jednak.
Nie, no na T V P.
Puść mnie, gruby!
No chłopie, tak się tutaj...
No, opierdziel mnie jeszcze, opierdziel. Widzicie, on, on tak robi. O, beczka. Bez woleja. R T K D.
Ja to wszystko oczywiście pod koniec. A ile ty dostałeś?
Za czterysta.
No dobra, myślałem, że za osiemset ci zabulił.
Nie. Dostałem wcześniej od T K.
No jak arcerz. No, mam damage, dziękuję, gro.
Już masz? Dobra, podjeżdżam do ciebie.
No. A ty słaba pozycja, nie ma nic bicia, oni się chowają wszyscy.
Podjeżdżam.
A nasz I siedem jest trochę głupi.
A nasz dwa siedem siedem ich objeżdża w pi... O, nasz I siedem jest...
Nasz I siedem jest tępy. Nasz I siedem zebał.
No, pot-, potwierdzam. Potwierdzone info. dwa siedem siedem, proszę nie strzel we mnie.
Dwa strzały za jeden. No patrz, no, typo może tu opuścić armatę X D.
Chodź, pokaż ten garnek. Głupi chu...
Dobra, się przestawiam, bo to jest lepsze bić. Ej, lodowa dojeżdża naszego Centuriona. <laughs> Nie chcę widzieć strzał za tysiąc, nie?
Bardzo chcę widzieć strzał za tysiąc.
Ja to muszę widzieć. Patrz, patrz, patrz.
On ma full H P. On ma full H P.
Nie. Nic mu nie zrobił praktycznie. Ej, Ebr po nas jedzie. Gdzie w tyłek będzie nam strzelał.
Nie, nie jedzie po nas, ale będzie nam strzał w tyłek, przez to się obrócę.
Dobra, ale nasz Ebr...
Nie, on nie będzie. Mausy?
Znaczy, no na Mausa tu nie będziemy mieli bicia. O, ale becz, beczunia tyłem.
Beczunia tyłem. Plus jeden, beczunia tyłem.
Dawaj, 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 zabijamy, zabijamy, zabijamy.
Ja jeszcze sekundę. No i niestety.
Dobra, nie, nie, jak się...
Ja już nie mam życia.
Dobra, wie, wie, że go zabijemy. Plecy Maus, patrz, ile H P.
Maus.
A ja mam magazyn, już nie mam. Shiro, nie puknij mnie tylko. No i patrz, no spycha mnie, co za... Dobra, report for ShiroKapi. Aha. Za nisko strzeliłem.
No chłopie, bo ty mi się tutaj tak gibiesz lewo, prawo, damage'a nie dajesz zrobić. Czy ty w ogóle, człowieku, myślisz?
Widzieliście to? Ja mam to nagrane. Ja mam to nagrane.
Dawaj, jedziemy po, jedziemy po S A T, przecież to jest free damage.
Nie, to będzie na, to będzie na filmie. To będzie na filmie.
Ja przyjmę, ja przyjmę, ja przyjmę, ale ty chodź.
Zlinczują cię. Zlinczują cię. Widzowie, zlinczujcie go w komentarzach. No przyjmuj. A wy...
Już jesteś gotowy? Dobra, to jedziemy.
Patrz, wypchnę go zaraz. Przyjmuj, przyjmuj, przyjmuj. On ma krótkie, krótkie działko ma. Golda.
Widzę, ale to jest zasada.
Ja, ja nie chcę przyjąć w sumie.
Pamiętaj, żeby strzelać jej wyżej.
On chce we mnie strzelić. Strzelił we mnie.
<laughs> Dobrze.
No niedobrze. Ale przynajmniej sobie... sto czterdzieści jedzie daleko.
Widzę, widzę, widzę. Ej, ja nie trafiłem.
Ja trafiłem. O! Ale mam farta.
Nasz E pięćdziesiąt ginie zaraz.
Ale mam farta. Dobra, ja muszę skitrać. Mam loa ultra. Mm. Powiedzmy coś o parametr parametrach. Mamy tutaj dwieście sześćdziesiąt P na zwykłym pocisku. Jest to A P C R tysiąc pięćset metrów na sekundę prędkości.
No. <laughs>
Gold trzysta trzydzieści P dziewięćset metrów na sekundę i to jest kumul, więc wszystkie niestety strzelania przez płotki, no to się nie uda. Mamy też heczki, pięćdziesiąt peny, czterysta dwadzieścia damage'a, hehe. Chyba zalecany zestaw to jest, jak mówiłeś? To będzie stabilizacja, wzmocnienie podwozia, coś takiego jest taki moduł.
Tak, tak, tak. Dokładnie. Gdzie to się przydaje, żeby ci...
Dla, dla, no, jak mają, jak macie, jak macie przecież lepsze załogi, to dosyłacze, a jak macie gorsze załogi, to wentylacja.
Jak cię zgockują na medzie, to jest najgorsze, co mogą ci zrobić, bo ci uśmiercają momentalnie.
Ja gram na trochę innym zestawie, ale po prostu jestem, po prostu jestem odmieńcem i no, widzicie.
No, patrz, na zielono. Nie wejdzie.
Ja gram na takim zestawie dla trochę innych ludzi.
A arciarz jeszcze chciał mi podrąbać damage. Głupi arciarz. Czy to wasz?
O, Arta! Aha.
Dobra. trzy tysiące T M G.
Dobra, to jest nagrane. To jest nagrane.
Ile zrobiłeś?
Ja mam dwa i pół tysiąca. Yy, trzy tysiące łączonego.
No i miodzie. No ja zrobiłem trzy tysiące sto.
Ale nie, ja mam nagrane. Arta dingnęła mój pocisk.
B arta, B. Też nie lubię.
trzy tysiące dwieście. O, jeszcze dingnąłem. No, trzy tysiące dwieście, Shiro.
Aha. Nie, no ładna bitwa, ładna.
A ten nas rąbał cztery fragi. No dobra bitwa, idealna na wrzucenie tego.
Mało golda wystrzelone.
To co, jeszcze jedna, nie?
No, jeszcze jedna. E, tylko zobaczymy rezultaty, e, <clears throat> które prezentują się w następujący sposób. Druga klasa z mojej strony. No jak na trzy tysiące dwieście to... Z zarobków to tak trochę średnio, bo niestety <laughs> gram na bogato. Więc ja już tutaj zarobków na tym czołgu nie zobaczę. tysiąc czterysta expa.
Masz jeszcze mojego screena na odcinek, możesz wrzucić.
Expa bazowego. Wrzucę sobie to. Oczywiście. trzydzieści dwie obligacje? Bruh. Ha, misję, dobra, misję.
Może za misję.
Dobra.
Patrz, ja mam misję wygraj bitwę pięć razy pod rząd X D.
Okej, dobra. W takim razie y, widzimy się już w następnej... Słyszymy się właściwie. Słyszymy się już w następnej bitwie.
Oczywiście.
I jest druga bitwa i mamy ciekawe bardzo losowanie, bo yy, zobaczmy <laughs> ich staty, a nasze staty. Jest bardzo wyrównany matchmaking.
<laughs>
Mhm. Ale za to mamy dziewięćset siedem, którą wierzę, że ugra nam tą bitwę.
I mamy jeszcze typa w grillu z odznaką za kampanię. Więc był w całkiem dobrym klanie, że zdobył.
I mamy też niebieskiego dzikusa. Ale oni mają chyba arty lepsze, co? T dziewięć dwa.
Hmm. Baczatynka.
No bo czatynkę my też mamy.
Wiesz co, na to, na tą mapę dwa sześć jeden akurat nie jest taki zły.
No ja nie wiem, ja nie rozstawiam jakby... <laughs> Jeszcze.
No panie, ja to jestem profesjonalista z rozstawianiem.
No. <laughs> Tutaj... No dobra, nie będę tego robił.
Czego?
Nic już, nic, nic.
No widzicie, chciał mnie powyzywać.
Pewnie, że tak.
Taki to jest Gustlik. Gdy po te leopardy też bym sch- I chodź po te leopardy. Dawaj po te leopardy, dawaj, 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 dawaj.
Plus jeden. Jedziemy, jedziemy.
czterysta pingu, wytyfy.
pięćdziesiąt pingu, wytyfy. O, jest Leo.
Wytyfy czterysta, wytyfy. Ja nie dojadę raczej żywy.
Dinguj się. No i frajer, no i nie dingnął się.
Ej, ja muszę ogarnąć, bo coś z pingiem mi się pierniczy. O dobra, jest, ustabilizował się. No i lecimy.
O, i siedem, dzień dobry. Arta K D. Batchat, w sensie minus jeden.
Patrz, naszego tego, ale dawaj w leopardy.
E pięćdziesiąt jest mi z bokiem, ja sobie je chwilowo leję.
O, wylosowało, ładnie. Mój kill. Bardzo dobra decyzja, nie sądzisz?
Tak, ja sobie właśnie sfarmiłem całe E pięćdziesiąt. M.
Umiejętności, jak widać.
Ebr na bazie.
O, E trzy. O nie, nie, nie. Nie, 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 nie. Nie chcę zebrać E trzy. Co to za arta?
Arta K D, jak co? I nie wiem co.
Ale która?
Nie wiem, nie wiem, nie wiem.
Chyba Balczat.
Baczatynka, baczatynka raczej, no.
Ona jest minus dwa. Strzelimy sobie.
Estebek, estebek, estebek. Ale ładnie do złapania na przestrzale.
No. Jeszcze jedno?
Nie wiem, ale baczat, baczat.
O nie, nie weszło.
Estebek. A jej, nie ma bicia. Dobra, ale baczat nadal stoi.
Brawo.
A czwarty kill znowu. Kolejna bitwa, cztery kill.
Co za knut? A ja mam dwa i pół tysiąca. Już dwa dziewięćset.
A Estebek się ulewa, popatrz, mata ginie.
No i ginie niestety. Znaczy, no niestety, bo damage'a nie zobaczymy.
Niestety, niestety.
<clears throat> To co? Snajpa na artę. O! Wujek Godzilla.
Nasz, twój przyjaciel Godzilla.
Celuje we mnie!
Nie, teraz już we mnie.
T dziewięć dwa jest tu.
E, Godzilla chyba K D. Ojojoj. I nie zabijaj go. Kurwa. E, to znaczy... Cholera.
O, wypika się. Wypika się. Albo nie. Zobaczymy. Zależy od tego, kto to będzie montował. Jak ja to nie wypikam. Jak ja, to też nie wypikam.
Pa, T dziewięć dwa. No patrz, rykoszet od...
E trzy bokiem, E trzy bokiem. Strzel ktoś w niego.
No, jak to tak, gro. Ja tu mam szansę na...
No weź, dobra.
Kozy, oczywiście.
No i zabrali mi, wszystkie fragi mi zabrali. No co za chamstwo. Znowu mam jednego. O, jednak dwa.
No chłopie, ja, widzisz, że ja mam specjalistę? Czy ty, czy ty myślisz, człowieku?
Nie, ja mam cztery tysiące sto damage'a. Nie myślę. Jeszcze arta druga jest do zabicia.
Chłopie, zabierasz mi szansę na specjalistę.
Nie, no.
Zaraz podnicie gnoja, ja go muszę dojebać.
Nie ma opcji.
Zniszczyć.
Wujek Gustlik jedzie.
Nie, o ten...
Ten grill w niego celuje. Nie! Zapomnij w ogóle.
Nie.
Zapomnij.
No, <laughs> głupia arta.
<laughs> Dobra.
No chłopie, zabrałeś mi.
Ale nadaje się to. czterysta.
Jesteś niemożliwy.
Dwa fragi, ty pięć fragów. Ile masz damage'a?
Dwa sześćset tylko.
No niestety, widzisz, widzicie, podobijał mi. Podobijał.
A ty ile zrobiłeś?
czterysta.
Aha. No ja się przyznaję, dobijałem lufę.
No wszystko podobijał. Ja sobie tylko jednego tak wiesz, sfarmiłem całego.
Praktyki z natarć gry z klanem.
jedenaście tysięcy expa?
Chodzą na randomki. No ja proponuję jeszcze jedną bitwę, bo to były takie dwie szybkie.
A, łącznie. Misję. Panie. A, faktycznie dwie szybkie.
No chłopie, piętnaście minut.
No.
No dobra, w takim razie widzimy się w jeszcze jednej szybkiej bitwie.
Leci.
Mam nadzieję, że nie będzie trwała piętnaście minut, bo mój dysk tego nie wytrzyma. Do zobaczenia. No dobra, jednak się nie widzieliśmy w ostatniej bitwie, bo niestety była tak fatalna, że nie chcę się przyznawać do niej nawet.
Czyli
Yy, myślę, że widzieliście sto czterdzieści w swoich najlepszych yy, momentach
stron. Najlepszej strony.
i ze swoich najlepszych stron. Możesz się wypowiedzieć o tym, Shiro? Jak, jak ci się grało?
No, ja, jak widzieliście, dobijałem lufy, to, e,
Dobijał lufy. O nie, on jest nobem. On dobijał lufy tylko.
to bardziej w stronę klanowiczów, którzy w większości oglądają ten kanał.
Bre. Ta, on, on tu pokazywał nie jak grać sto czterdzieści, tylko jak fokusować cele.
No wie, dobijanie luf, strzelanie w cele priorytetowe.
Jak dobijać lufy.
Jak strzelałem, to w Leoparda starałem się najpierw strzelać. Można sobie cofnąć do bitwy, może Gustlik zrobi przebitkę. Z mojej, z mojej perspektywy.
Jak mi się będzie chciało, to to zrobię. <laughs> Ale raczej nie.
E, I jeszcze no, trzeba agresywniej zagrać na chwilę obecną w randomie. Trzeba grać agresywnie. Też mądrze dobierać swoje pozycje i bardzo dobrze jest grać w Plutonie.
Oj, w Plutonie tak, bo tu są, widzicie, boosty.
Jak było widać na odcinku.
Są, do, są boosty, są po prostu lepiej plutonowego mieć niż grać solo randomki, bo i większa frajda z gry, to prawda.
Ale większa frajda z gry, tak jak mówisz. Dobra.
Yy, co do, co do mojego wyposażenia, nie patrzcie na to. Yy, Shiro mówił, żeby grać yy, przy słabych załogach.
Ja gram na, ja gram, uwaga, na zmienionej konfiguracji, wentylacji i stabilizator.
Yy, czyli tak, zmieniona konfiguracja na drugim slocie pewnie.
Nie, na pierwszy.
Na pierwszym slocie to masz?
Tak, bo to jest do prędkości chyba, nie? Nie, to nie jest do prędkości.
Nie, to jest do boksa.
Dobrze, że mówisz, będę miał bonus.
Sobie weź wentylację z pierwszą, drugą tą konfigurację i trzecią, co mówiłeś, to dosyłacz czy stabilizator?
Tak, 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 dobrze. Stabilizator.
Okej, on ma stabilizator.
Na czterdzieści dosyć się opłaca, macie pół sekundy krócej ponad.
A ja mam, ja mam tutaj zestaw pod celowanie, strzelanie.
Macie D P, macie D P M wtedy na poziomie pięciu z groszami, a bez dosyłacza sześć.
Mam... O... Opieprzysz mnie trochę, bo ja gram wenta, dosyłacz i stabilizator. No, ale daję radę to.
No, super.
No i gram bez gaśnicy, czego nie polecam. E, może tutaj wrzucę to, jak w ostatniej bitwie się zapaliłem i mam nadzieję, że to zrobię na koniec.
Dobrze, także <clears throat>
Także to by było na tyle i widzimy się w następnym odcineczku. Cześć!
siema.